Witam serdecznie Państwa. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie. Moje wystąpienie będzie dotyczyło diagnozy i problemów diagnostycznych w kontekście zaburzeń ze spektrum autyzmu. To, co chciałabym Państwu przede wszystkim na początek wyjaśnić, to zmiany, jakie zaszły w nowej klasyfikacji, ponieważ to są rzeczy, które budzą wiele pytań i wątpliwości, czasami niejasności, więc w dużej jakby części mojego wystąpienia będzie to rzecz w tym momencie najważniejsza. Tutaj na slajdzie widzimy trzy klasyfikacje, w których ujęty był, ujęty był autyzm. To, co dzisiaj jest, to jest klasyfikacja D S M pięć i porównując te trzy klasyfikacje, to właściwie I C D dziesięć i D S M cztery bardzo mocno się nie różniły między sobą. Tutaj mieliśmy ujęcie całościowych zaburzeń rozwoju, gdzie obok autyzmu dziecięcego, tak jak Państwo widzicie, mieliśmy w obu klasyfikacjach zaburzenie zespołu Retta, dziecięce zaburzenie dezintegracyjne i zespół Aspergera oraz zaburzenia, całościowe zaburzenia rozwoju bliżej nieokreślone. Natomiast to, co się wydarzyło w nowej klasyfikacji D S M pięć, amerykańskiej klasyfikacji, to, tak jak widzicie Państwo, została tylko i wyłącznie jedna jednostka. Czyli nie ma w tej klasyfikacji już przede wszystkim rozdzielenia na kilka jednostek, które w tej klasyfikacji poprzedniej się mieściły. Z klasyfikacji zostały usunięte całkowicie zespół Retta, dziecięce zaburzenie dezintegracyjne. Ja to jeszcze będę wyjaśniała w późniejszych slajdach, to się też wyjaśni, jakie zaburzenia mieszczą się w tej chwili w grupie zaburzeń ze spektrum autyzmu. Natomiast na pewno w tej grupie zaburzeń ze spektrum autyzmu nie mamy już zespołu Aspergera i dziecięcego zaburzenia dezintegracyjnego. Co z pozostałymi, za chwilę to się wszystko wyjaśni. Mamy również zmianę w klasyfikacji D S M pięć ujmującą kryteria diagnostyczne. W klasyfikacji C D dziesięć i D S M pięć mieliśmy trzy obszary, według których diagnozowano dzieci pod kątem autyzmu. Było to komunikacja społeczna, kontakt, kom, przepraszam, ko-, komunikacja, kontakty społeczne i aktywność. Natomiast nowa klasyfikacja D S M pięć e, utworzyła dwa kryteria. Połączona została komunikacja z funkcjonowaniem społecznym i wydaje się to być bardzo rozsądną rozsądnym posunięciem, ponieważ diagnozując dzieci, ja się tą diagnozą zajmuję od wielu lat, trudno jest oddzielić samą komunikację, rozwój mowy od kontaktów społecznych. W związku z tym klasyfikacja tutaj D S M pięć ujmuje ten obszar jako wspólny i w tym, w tym punkcie to, co jest istotne, e, związane z diagnozą dziecka pod kątem spektrum autyzmu, to ocena funkcjonowania e, komunikacyjnego, rozwoju mowy i wykorzystania tej mowy do kontaktów społecznych, e, budowania relacji e, interpersonalnych, e, dalej umiejętności tworzenia związków społeczno-emocjonalnych i oczywiście deficyty związane z, z, z kontaktami w, w relacjach rówieśniczych, z budowaniem rozmowy, z budowaniem związków partnerskich już w, w późniejszym okresie życia. I drugą grupą, drugim tym obszarem diagnostycznym są ograniczone powtarzalne wzorce zachowań i one były takie same, te kryteria są takie same, jak były w klasyfikacji D S M cztery i tutaj się nic nie zmieniło. Czyli chodzi tutaj o zaburzenia związane z stereotypiami, powtarzalnościami, powtarzalnością ruchów, wymaganiem niezmienności otoczenia, pewnymi wzorcami charakterystycznymi zachowań, z nadaktywnością u osób, z zaburzeniami w obszarze podejmowania prawidłowej zabawy. I to, co też jest zmienione w tej klasyfikacji, to w tej klasyfikacji zarówno I C D dziesięć, jak i D S M cztery, obie te klasyfikacje mówiły o tym, że aby zdiagnozować autyzm, objawy muszą pojawić się do trzeciego roku życia. Tutaj w klasyfikacji D S M pięć już tak nie jest zaznaczone, czyli nie jest ograniczone konkretnie wiekiem trzech lat, tylko klasyfikacja D S M cztery mówi o obecności objawów we wczesnym dzieciństwie, co nie oznacza, że wszystkie objawy charakterystyczne dla spektrum autyzmu muszą się pojawić przed trzecim rokiem życia. Tak było we wcześniejszej klasyfikacji. Te, u dzieci, które, gdzie objawy pojawiały się po trzecim roku życia, diagnozowaliśmy wówczas autyzm atypowy. Tutaj ta zmiana e, e, zezwala na ujmowanie e, e, małego dziecka w charakterze rozwojowym i to też tutaj autorom klasyfikacji przyświecało, żeby tak ująć rozwój dziecka. I kolejna rzecz, która się pojawia w tej klasyfikacji, aspekt, którego też nie było, czyli ujęcie człowieka w kontekście społecznym. Klasyfikacje poprzednie właściwie nie wskazywały nam na to jasno, że nawet przy normie intelektualnej, przy bardzo wysokim rozwoju poznawczym, przy prawidłowym rozwoju mowy, a takie osoby Oczywiście mamy. Funkcjonowanie społeczne tych osób jest bardzo mocno zaburzone i ten, ta ocena funkcjonowania społecznego przez pryzmat funkcjonowania intelektualnego, możliwości poznawczych jest bardzo istotna, czyli jeżeli osoba funkcjonuje bardzo wysoko intelektualnie, natomiast nie radzi sobie w funkcjonowaniu społecznym, jest to bardzo ważny aspekt diagnostyczny. I os- ostatni aspekt, którego, który też jest inny, to jest aspekt związany z wyjaśnieniem, różnicowaniem. Tutaj autorzy podali, że zaburzenia nie są lepiej wyjaśnione przez niepełnosprawność intelektualną bądź globalne opóźnienie rozwoju, natomiast tak jak wiemy, autyzm współwystępuje z niepełnosprawnością intelektualną, więc sama niepełnosprawność intelektualna nie wyklucza występowania autyzmu. Kolejny slajd, który już nam się przez chwilę wyświetlił, dotyczy tego, kogo ujmujemy w spektrum autyzmu, czyli jakie osoby z jakim zaburzeniem będą włączone w tą grupę spektrum autyzmu. I w tej grupie spektrum autyzmu mamy osoby oczywiście z autyzmem, mamy osoby z zespołem Aspergera. Jednostka zespołu Aspergera przestaje funkcjonować w D S M pięć jako oddzielna jednostka zaburzenia, czyli osoby, które do dzisiaj były diagnozowane jako osoby z zespołem Aspergera, w klasyfikacji D S M pięć uzyskują diagnozę spektrum autyzmu. Kolejna rzecz, która jest istotna w, w diagnozowaniu, to przebieg tej diagnozy. To, o czym bym chciała Państwu tutaj też powiedzieć, to w jaki sposób należałoby podejść do tej diagnozy. Oczywiście niestety w związku z tym, że przez, przez te lata, które trwają badania nad zaburzeniami ze spektrum autyzmu, nikt do końca nie udowodnił, co jest przyczyną autyzmu. W związku z tym diagnoza zaburzeń ze spektrum autyzmu odbywa się na podstawie charakterystycznych objawów, czyli to, co widzimy, jest podstawą do rozpoznania. Natomiast na proces diagnostyczny musi składać się szereg działań. Pierwszym z tych, z tych obszarów jest wywiad ontogenetyczny dotyczący rozwoju dziecka właściwie od samego urodzenia. I tutaj często jest to trudna sytuacja, kiedy pojawiają się na diagnozie dzieci starsze bądź nastolatkowie, bądź wręcz dorosłe osoby. Jest to zaburzenie rozwojowe, więc trzeba cofnąć się do tego okresu wczesnego dzieciństwa i ocenić, czy te objawy pojawiły się w okresie wczesnego dzieciństwa. Kolejną, kolejnym obszarem, który jest istotny do diagnozy, to jest obserwacja. I tutaj obserwacja swobodna i zadaniowa, czyli obserwacja zachowań dziecka od samego wejścia właściwie do gabinetu, to jak ono się zachowuje w sytuacji, kiedy niczego od niego nie oczekujemy, oraz obserwacja w sytuacjach zadaniowych, kiedy oczekujemy od dziecka konkretnych reakcji. Kolejną rzeczą są, jest ocena psychologiczna. Ona jest istotna szczególnie u starszych dzieci, w sensie mówię tutaj po okresie przedszkolnym. Ja powiem szczerze, że rzadko Kieruję ma- rodziców małych dzieci, takich dwu-, trzyletnich, na ocenę psychologiczną, szczególnie na tym początku drogi, ponieważ bardzo często dzieci nie podejmują współpracy z psychologiem i ta ocena psychologiczna nie do końca jest adekwatna, dlatego też zawsze tutaj ta ocena psychologiczna z, z czasem ona będzie istotna, natomiast w przypadku tych bardzo małych dzieci ona nie, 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 najczęściej nie jest możliwa do, do wykonania. I ostatnim aspektem niezmiernie istotnym to są badania medyczne. I w tych badaniach medycznych powinny być wykonane takie badania jak badanie słuchu, badanie neurologiczne, najlepiej, jeżeli byłoby to wykonanie, wykonane, bada, wykonane badanie E E G i neuroobrazowe. Kolejnym obszarem, który powinien być podjęty w badaniach dziecka, to są badania genetyczne. Dalej badania metaboliczne. Właściwie jest to cały obszar badań, o których specjaliści, z którymi ja współpracuję, bardzo intensywnie mówią, aby ocenić, czy przyczyną tego stanu, który, który, który obserwujemy u dziecka, nie jest zaburzenie genetyczne czy metaboliczne, co nie wyklucza, tak jak powiedziałam wcześniej, według kryteriów D S M pięć współdiagnozowania tego zaburzenia. Natomiast bardzo istotne jest, aby szukać przyczyn zaburzeń. Oczywiście w zaburzeniach psychicznych jest tak, i to nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, że tak naprawdę błąd diagnostyczny, u, szczególnie u małego dziecka, to jest trzydzieści procent. Także to nie są statystyki polskie, ale takie ogólnoświatowe, że tam, gdzie nie ma konkretnej przyczyny, etiologia nie jest znana, ten błąd niestety może się pojawić. Dlatego też ważne jest, aby rodzice wiedzieli, że mają prawo do rediagnozy po jakimś czasie, jeżeli ten rozwój pójdzie w dobrym bądź w zupełnie przeciwnym kierunku, że, te, że, że stan dziecka się zdecydowanie pogarsza. Kolejna rzecz, którą tutaj zaznaczyłam Państwu, to są narzędzia stosowane na świecie do diagnozy. Wypisałam kilka skal, które są stosowane, stosowane na świecie. To są narzędzia, które wspomagają diagnozowanie dziecka. Bardzo dobre narzędzia, natomiast w Polsce jest tak. W Polsce... Tak, tak, to, to. W Polsce jest tak. W Polsce niestety żadne z narzędzi, które były wymienione wcześniej, nie omawiam ich, dlatego że nie mamy na to czasu, natomiast też one tak naprawdę są wykorzystywane tylko i wyłącznie w badaniach naukowych i właściwie one nie są standaryzowane, nie są walidowane na, na naszą część Europy, w Polsce w ogóle. W związku z tym tak naprawdę diagnoza zaburzeń ze spektrum autyzmu jest niezmiernie trudnym zadaniem i powinna być dokonywana w zespole diagnostycznym. Ja zawsze mówię, że co trzy głowy, co cztery głowy to nie jedna. Każdy patrzy ze swojego doświadczenia, z własną wiedzą i ta wiedza pozwala na prawidłowe zdiagnozowanie, zdiagnozowanie dziecka. Ostatni aspekt, który chciałabym poruszyć, to jest różnicowanie.
Tak jak już wspominałam, zaburzenia, o których tutaj jest mowa na tym slajdzie, oczywiście mogą współwystępować z spektrum autyzmu w, w tej klasyfikacji D S M pięć, ale ważne jest, żeby ustalić, co jest główną przyczyną, co jest głównym objawem u, u dziecka, czy jest to zespół łamliwego chromosomu X, czy jest to zespół Retta, w którym będą w, jakby w rozwoju pojawiały się objawy autyzmu, bo one są wpisane w te, w te zaburzenia. Natomiast myślę sobie, że najpoważniejszym problemem diagnostycznym, z którym ja się spotykam i myślę, że nie tylko ja i Państwo, którzy pracujecie i spotykacie się z dziećmi, to są zaburzenia mowy. Dotyczy to zaburzeń e, zarówno prostego opóźnionego rozwoju mowy, e, czyli alalii prolongaty bądź S L I w różnych ujęciach, oczywiście tutaj teraz naukowych, tutaj nie będę wchodziła w definicję, e, ponieważ te jednostki logopedyczne są dosyć mocno gdzieś tam nie do końca sklasyfikowane, ale też druga grupa zaburzeń, od których trudniej jest odróżnić zaburzenia ze spektrum autyzmu, a mianowicie zaburzenia na poziomie korowym, czyli uszkodzenia korowe u dzieci i z tego wynikające zaburzenia mowy, czyli mówię tutaj o afazji dziecięcej, tudzież alalii, to też znowu jest problem nazewnictwa w logopedii w Polsce i na świecie niestety też. I tak naprawdę dobra i pełna diagnoza musi rozważyć nie tylko zaburzenia, które są podobne, zespół, zespół Retta czy też łamliwy chromosom X, ale zaburzenia mowy, niepełnosprawność intelektualna jako podstawowe zaburzenie rozwoju, czyli to globalne pierwsze, które jest podstawą rozwoju uszkodzenia dziecka, oraz choroby neurologiczne i neurodegeneracyjne. Tutaj myślę w dużej części o zespołach padaczkowych u dzieci, takich jak zespół Westa czy zespół Lennoxa-Gastauta, które w konsekwencji dają w rozwoju również objawy autystyczne. Także ta pełna diagnoza jest, jest na pewno niezmiernie złożonym procesem i myślę sobie, że w związku z tym, że w Polsce nie ma wystandaryzowanych narzędzi do diagnozy, jest trudniejsza, ale myślę, że, że ośrodki w Polsce sobie, sobie radzą. To, co jest istotne na koniec, żeby pamiętać, że diagnoza zaburzenia ze spektrum autyzmu nie jest diagnozą, która jest postawiona na sto procent. Dlatego każdy rodzic ze swoim dzieckiem ma prawo dokonywać rediagnozy i szukać tej diagnozy, co się często zdarza w innych ośrodkach diagnostycznych, aby ją potwierdzić bądź wykluczyć. Bardzo serdecznie dziękuję.